Się ro... Brawo! To jest G G. Przegraliśmy przeze mnie. No nie wierzę!
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Bo napisałem G G. Okej, witamy was wszystkich z powrotem. To jest oczywiście Overwatch, nagrywany z panem Arkiem. Proszę się przywitać.
Dzień dobry, jest godzina dziewiętnasta trzydzieści osiem, dzień osiemnastego czerwca, niedziela, piękny, słoneczny dzień, jeszcze o dziwo widnieje na niebie. Będziemy grać dzisiaj wieprzem oraz soldem Rankeda, będziemy atakować na mapie Mumbai.
Tak, tak, będziemy z... To jest znowu ta mapa. Z... Y, czemu mamy trzech tanków? Arkadiusz, idź, healia. Healuj.
Ale ja... Gówno.
Healuj!
Gówno. Ja, ja chcę być wieprzem teraz w końcu, no.
Healuj.
Cały czas jestem healerem.
To nie jest...
Daj mi raz w życiu być sobą.
<laughs>
<laughs> Cześć, cześć, cześć.
No nie!
Yy...
Nie wierzę. Czy teraz ja mam lagi właśnie takie paskudne? Muszę to... Czy to tylko mi się wydaje?
No nie wiem, tak, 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 tak nie powinno być w ogóle. Co to ma być?
Czy mi się wydaje? Graliśmy dwa meczyki zwykłe, specjalnie przed nagrywaniem, żeby sprawdzić, czy mam lagi. Nie, dobra, chyba, chyba jest okej. Trochę tak mi F P S-y spadają, widzę, ale to chyba przez nagrywanie. Nieważne. Mercy! No to wiesz. O właśnie.
Grind charge.
A, charge, ja zrozumiałem change.
Znaczy ja rozumiem, że charge, tylko że ja bym proponował mieć Mercy w teamie.
Nie no. No to zamiast małpy, no nie? Małp, małpa to tam.
No właśnie, małpa tutaj jest bez sensu, bo mamy tego Reinhardta na, na tarczę.
No właśnie.
Dobra, chodź, ej, ale proszę iść za mną, co to ma być? Małpa się uparła, małpa chce być małpą, no i tyle.
No a to małpa, no. Dobra, znowu mamy tą mapę. Ostatnio to graliśmy. Jeszcze pragnę zaznaczyć, że to, co teraz jest, to jest rankedzik, czyli poważniejszy meczyk.
To jest powa poważny rak... O kurde, nie trafiłem.
Oj. Poważniejszy meczyk, ale co najważniejsze, nieważne czy wygrałem, czy przegrałem, znaczy ważne, wiadomo, ale bardziej chodzi o to, że tutaj jest większe, większe emocje, większe...
Bo rankedy są takie jakby długie.
Kuźwa, złapał mnie.
To niedobrze.
Nie możemy mieć tak, no.
No serio potrzebuję healera.
Bez sensu. Bez sensu są trzy tanki.
Dobra, Jezus Mario, zło, po prostu.
Arkadiusz. No.
To jest dramat, jak małpiszon uparty. To jak tamten małpiszon, pamiętasz?
Dokładnie. O, dobra, kapujemy.
Kurczę.
To jest... A nie, ich, nasza fara.
To wy wszyscy jesteście po blisko śmierci, no właśnie.
Kurde, co jak głupi jestem, znowu mnie złapał, no nie.
Dobra, robimy zbióreczkę z Reinhardtem. <clears throat> Jedziemy.
No to czekaj, jeszcze, jeszcze Grzegorz! Jeszcze Grzegorz!
Dobrze, Grzegorz. Poczekamy na Grzegorza. Move your fat ass. Chodź, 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 chodź.
No jestem.
Masz większy damage.
O, fajnie. Teraz zginiesz.
No właśnie wiem, bo Fara mnie bije.
Tu masz heala. Ej, oni mają wieżyczkę.
Mają. I Fara właśnie zdechła. Bo zapomniała o tym, że chyba są wieżyczki tam, naprawdę. I ja zdechłem również od Fary. Eee...
Kuźwa, co jest?
Ten mecz będzie porażką.
Powinniśmy się... Cicho, będzie dobrze, ja zaraz odpalę ulta, to się skończy.
Grzesiu, ale nie od stop getting picked for fuck's sake.
No właśnie, nie? To, to powinniśmy iść razem.
Przepraszam, że ja nie mam tarczy i cały czas jestem zabijany przez Farę.
Dlatego chodź za Reinhardtem.
A Reinhardt chodzi ci chce, no lol. Masz damage. Jasne, że mądra decyzja.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobrze, dobrze Reinhardt, dobrze! Dobrze Reinhardt zrobił, widziałeś, co zrobił Reinhardt?
Nie, wypchnął mnie, wypchnął, nie!
Nie, po prostu Reinhardt, Reinhardt użył y, swojego, swojej szarży i wy, wypadł z mapy, więc to jest to, to jest to.
<laughs> Co za gówno. Brawo.
A wieprz porobił.
Się zastanawiam, czy nie powinienem zmienić. Kuźwa, nie za dobrze.
Rób to. No. Ta zbiórka, jasne, Reinhardt. Ty to jesteś dopiero najlepszy.
To dopiero ryba.
Szarży i wydupca się w...
<laughs> Gościu ma chyba trzydziesty level.
Ja już zaraz...
No dobra, trochę więcej, ale... Fara!
Czekaj, no musimy coś zrobić teraz. No o, dobra, przyciągnął tego, zarobiście. To jest blisko śmierci.
Heal, heal. Nie wiem, Arkadiusz. Ale musimy...
Dobra, masz, masz ten taktyczny ten?
O, w dół! Masz ulta?
O, nie mam ulta.
Powiedz, że masz ulta.
Uwierz mi, że z całą chęcią bym to zrobił, ale nie mam ulta.
Kurza stopa. Dobra, czekaj, chcesz się zamienić? Aha, bo ty jesteś tam dalej. Przecież teraz to nie ma sensu, to lepiej, żebyś zostawił, zachował tego ulta. Ja to samo. Kurde, no...
Musimy coś zrobić.
Gdzie on walnął tą swoją wieżyczkę, że tak powiem? dziesięć sekund.
Ale musimy. Musimy, bo wra-, wra-, wbijamy tam już, dawaj, dawaj, wbijamy, wbijamy, dawaj, no, no, jest. Jest akcja, jest akcja, jest akcja, jest akcja, dobrze. Jest walka.
Zabicie Mercy. Zabiłem Mercy.
Dobrze.
Fara zginęła. Jebać farę na razie. Nie mamy czasu na farę. Dobrze, wieprzu, ciśnij. Dobrze, masz tutaj damage, pięknie, dobra.
I to jest to! To jest ranked. Cały czas się nic nie działo, wreszcie zdobyliśmy. Tylko co teraz będzie mało...
Ja mam cały czas ulta, tylko błagam.
Ja też mam ulta.
Żebym tylko nie zginął pierwszy.
No dlatego musisz odlatywać do oddalonych.
Wiem, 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 wiem. Ale to zazwyczaj jest tak, że ludzie się trzymają razem i tak kurde, no nie mam gdzie odlecieć w ogóle, nie?
No. Ach, ta fara.
Jest to, że łaska ma tak mało H P.
O, shit.
O kurde.
Dobra. Ta, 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 ta.
Gdzieś ty je. Masz damage.
O, dziękuję. Dobra, co, coś tam się udało.
Tak. Come on, come on, come on. Dobrze. Mamy tą z głowy, wieżyczkę.
E, lata? Lata śmieć.
Tak, cały czas para.
Kurde, taka mucha wkurzająca. Próbuję coś tam jej zrobić, ale... O. Dobrze. Ba, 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 bam. I torpedy. Rakiety, co ja gadam. Torpedy są statku. O, i, i to jest ranked. Nic się nie działo, nic się nie działo, wreszcie się udało. Dlatego nie można odpuścić ostatnich sekund. Nigdy nie można odpuścić.
O nie! O.
O kurde, trzech.
Ale dobra, przynajmniej to zużyła, no dobra, bo Fara poświęciła się, ja jej dałem damage, to zrobiliśmy jakoś, ale... Pomimo tego musimy się... O, w
O, oj! Combo!
O, to poszło combo.
Combo ultów. Kurde, dwie minuty mamy tylko? To chyba przez to, że się tak cyrtoliliśmy.
Tak.
Myślałem, że trochę, trochę więcej nam da.
Próbujemy coś zrobić jeszcze.
Karwa, Gdzie ta fara? Gdzie ta fara? Najgorzej, że jej szukać tak ciężko.
Na górze jest, na górze.
No teraz widzę.
Teraz trochę.
Mm, za, zaraz będę miał ulta. Przydałoby się ich tak jakoś zajść. O, dobrze, Reinhardt.
Macie za Reinhardtem.
Mam, mam, mam ulta, aczkolwiek musiałbym go użyć tak od tylca. Bo teraz tutaj jest Wieprzu, tu jest Zarya, więc bez sensu trochę.
Kurde, no.
Mm.
Musimy.
Musimy jakoś...
Ten Reinhardt robi, o mój Boże!
Co, co zrobił?
Że on tam się sam wpierniczył.
Co za debil.
O! Aha. Fajnie. <laughs>
O nie.
To jest ranked. To jest kurde ranked. Trzeba mu zarąbać, to on pewnie ma ulta.
Ej, błagam, zarąb tą farę jakoś.
Jak? Kurde, mogłeś mówić wcześniej, to bym się wcześniej odwrócił.
Dobra, wstawaj, idź.
O, o!
Nie ma czasu.
Dawaj, dawaj, dawaj. Spróbuję od tylca.
O, to po mnie. O, nie, wiem, złapał. No, teraz albo nigdy, naprawdę.
Kurde! Pchamy, pchamy, pchamy. Jeszcze przegrzanie.
Blokują cały czas.
No, normalka. Coś mnie tutaj... Ktoś sobie zaraz załaduje ulta i wyczyści.
Oj nie, to mi nie pasuje.
No i właśnie to była fara.
Ojej.
Aj, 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 aj. Niedobrze.
Ulta. No i gówno, nic nie mogę zrobić sam.
No, szkoda.
No jeszcze bohaterowie żyją wiecznie, więc.
A ja... Ty, zrespiłem się w początkowym punkcie. Bez sensu, razem z wieprzem. Dobra, ale teraz mamy jeszcze drugą rundę. Więc nic takiego straconego. Chcesz teraz, żebym ja grał łaską?
Wiesz co, ja zagram... Ja chciałem zagrać wieprzem strasznie.
No to weź wieprza od razu.
Biorę wieprza i tyle. Tank, A D... A bo my gramy w obronie.
No.
To złomiarza biorę. Proste. Jeżeli chcemy to wygrać, to biorę złomiarza.
No, no, no i dwa tanki.
No, jeden tank.
Kurka, kurka. No nie wiem, no...
Ja pierdolę, no nie wierzę w to.
No, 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 no głupi, no.
A ja też jestem bardzo dobry złomiarzem, ale nie.
Zaopiekuję się wami.
Ej, nie, to jest cringe.
Czekaj, kogoś... Dobra, mamy. Dobra, mamy. Jest dobrze. Jest dwa dwa dwa. <laughs> Arek, zaprezentujesz twoje...
To jest.
Twój ulubiony tekścik? <laughs>
A. Oczywiście. Gdzie ty jesteś?
O, o.
Rachunek za wizytę prześlę pocztą.
Odwróć się.
<laughs> No będzie plus osiemnaście.
<laughs>
Nie sądzisz, że już pora odpocząć?
Bo jest taka, taka cenzura będzie.
Raczej nie młodniejesz. Już się tobą zajmę.
Oczywiście, że tak.
Na razie ja mam top dziesięć tysięcy, ile masz?
Eee, to dziesięć tysięcy, co? Co ty masz?
No, złoto mam zadane obrażenia.
Ja mam wyleczone obrażenia, mam złoto.
A no w sumie tak będzie ciężko ci zrobić to.
Masz wzmocnienie.
Trzy. Sik, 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 sik.
Thanks. Będą tędy szli raczej.
Jestem przy tobie.
Idą górą.
Jak górą.
No tędy.
A.
E, co? Mogę wiedzieć, co się stało? E, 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 e. W T F? Co prawda wiem, że mnie zabił, ale co ta Ana zrobiła?
Taka Ana.
No nasza, wypadła.
Aha.
Nie wiem, kto ją wypchnął, ale...
Kłaniam cię.
No przyznaję, że to, że poszli górą się nie spodziewałem.
Ja się nie spodziewałem, nie mogę nic zrobić. Małpa!
Chodź, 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 chodź. Po, no, fuck, poszły sobie.
Jak ja mam cię leczyć, małpa, jak mi uciekasz? Aha, no, no fajnie. No i po... O, jak ja prze... No dobra, <laughs> nie przeżyłem.
Kurna i gęsi cały czas, no.
Zło.
Teraz jak na złość nie idzie mi tym złomiarzem, no nie wierzę. Znaczy nie, inaczej, idzie mi, tylko że oni kurwa tak się ustawiają dziwnie, że masakra.
Sru. No.
Poskładam cię do kupy.
O, Reinhardt pisze, uwaga. Swap.
Dupcaj na drzewo.
O, w tu.
Postawmy cię na nogi.
No kurde, osłaniać. Ja się chowam.
No bo widzi nas, więc...
No właśnie. A może ja sobie nie życzę?
Więc to... No ja wiem, że co nie życzysz. Ja szanuję to, że ty sobie nie życzysz.
<laughs>
Złóżmy cię do kupy.
Gdzie jesteś, Arkadiusz?
Na górze. Chcę w miarę zrobić to coś dobrego, ale oczywiście mi nie wyjdzie. Bo oczywiście...
Pokaż się, pokaż się, żebym tam się... A dobra, teraz już nie, teraz już nie, teraz już nie. Muszę uciec trochę. Dobra.
Strumień leczący uruchomiony.
Ajajaj. Reinhardt na plecach, Reinhardt na plecach.
To nie było zbyt mądre z mojej strony, ale tak, tak poczułem wolę walki. <laughs>
A, no spoko. No, aktualnie potrzebuję heala właśnie.
Mogę przywrócić was do życia.
O, dobra, mam manę jeszcze.
To dobrze, to dobrze.
Moja superzdolność jest gotowa.
Priwiet.
No biegnę. No idę. Spamy.
Ktoś wzywał lekarza?
Chodź tu. No co za...
O, jakim cudem Ana mnie zapierniczyła tak szybko?
Ana?
No Ana. Ja się wychyliłem. O nie. Teraz to będzie Rex. Aha, no to...
O! I wskrzeszenie. To lubimy.
O, mamy to, nie? Mamy to, mamy to, ja nie.
Nie wyszło im. <laughs>
O, mamy. O, byśmy to jeszcze wybronili.
No dobrze by było. Jak na razie idzie całkiem nieźle. Jeszcze dwie minuty trzydzieści sekund.
Postawmy się na nogi. Atakują mnie z każdej strony.
O, widzi.
Oj, widzi nas.
To niedobrze.
Ja się właśnie schowałem. A nie, nie schowałem się, bo... Nie zdążyłem się schować. Uciekaj stąd, uciekaj. Za dużo ich tu. Kurde, jak dla mnie, a...
Fakt faktem.
Potęga medycyny nie zna granic.
No. Co fakt faktem?
Było ich dużo, przyznaję, ale no ja nie wiem, czemu was nie było.
No bo ja se zginąłem na przykład. A reszty, reszty drużynki się pytaj.
Wszyscy chyba musieli zginąć. Hmm. No rozumiem.
Mamy Zarię na plecach.
Sześciu puszuje, a mnie nie ma, nie ma, a ja mam ulta, świetnie.
Stawmy cię na nogi.
<laughs> Niestety nie mogę cię wskrzesić. A nie wiem, co ten Reinhardt robi. Na grzyba on się tam sam wpieprza. Gościu, co ty robisz, a ja cię leczę jeszcze.
Dobrze, świetnie.
Jestem zawsze tam, gdzie mnie potrzeba.
Kurwa, gin Genji w końcu.
<laughs>
Jak denerwuje mnie to odbijanie jego pocisków.
Ano.
O, dzięki Anna, dziękuję, dziękuję.
Ziup. Siup.
Moja superzdolność jest gotowa.
Plecy.
Zaopiekuję się wami.
Kuźwa gdzie?
No soldek.
Moja superzdolność jest gotowa.
No to jest Soldek, właśnie se zdech.
No i fajnie.
No dobre ulti, kiedy Reinhardt odpalił tarczę.
Mm.
Ale bohaterowie żyją...
Ojej, zgadnij, zgadnij kto żyje wiecznie. Dobra, łaska nie żyje. Dobrze, Genji.
Czy ty jesteś w ogóle? Elegancko, mam ci.
Się tobą zajmę.
Dobrze. Priwiet, priwiet. O, dziękuję.
No już, no spokojnie.
Dziękuję.
Postawmy cię na nogi.
Mhm, żeby nas nie zaszli, bo idą.
Nie wiem.
Jak nas z dwóch stron zajdą, to po nas. Ktoś se ulta odpali nagle.
Ja tu jestem na górze i czekam tylko na dobre, na, do, na dobrego ulta.
Pa.
Leczący uruchomiony.
Co ten Reinhardt robi? Biegnie sam w kupę. Dzień dobry. Dobra, zrobiłem swoje.
A ja swoje. Zabijam łaskę.
O, dobrze, dobrze, że łaskę. O, jak, jak...
O, halo, Arkadiusz śpi.
<laughs> Czyli jak większość swojego życia.
Wake me up! Wake me up inside. Dobrze, Genji, dobrze.
Reinhardt plecy. Ej, minuta. Tak szczerze powiem, serce mi trochę wali. Chodź tu do mnie!
Bohaterowie żyją wiecznie.
O, bohaterowie.
Oj, bohaterowie co robią?
Żyją, wiesz?
Żyją wiecznie!
A co daje honor?
Honor zaś! Daje odkupienie.
Ej, ej, ej. No i gdzie jedziesz, debilu, Reinhardt? Ale go leczymy razem z Aną, co? Dobra, dobra, dobra. Ej, bo wiesz, jak jest na ostatnim chwilę.
Halo, Arkadiusz śpi!
<laughs>
Wake me up inside.
Czekaj, poskładam się do...
To będzie najlepiej.
Kurde. Teraz na, najgorzej. Mam się...
Ja mam prawie ulta.
Ja mam siedemdziesiąt pięć, więc wiesz, będzie problem, jak ktoś z ulti.
Mam ulta już.
Dobra. To walnij, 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 walnij.
Cześć, cześć, cześć. Aktywowano, o.
Walnij! Arkadiusz. O, tak jest!
Buuu! Get the fuck out of here before I change my mind.
<laughs> Tak to się robi. Brawo. To jest G G. No czemu nikt nie zabił tam jeszcze? Ja napisałem, zaraz przegramy. No, no kto to pcha?
Jak to?
Arek?
Genji.
Się tobą zajmę.
Genji.
Bo ja napisałem G G i teraz przegramy.
Teraz przegramy przeze mnie.
A, świetnie, o ile ich tu jest na...
Nie.
O nie, no dobra, to ja już nie żyję, świetnie, bo... Nieważne, ja żyję już, dziękuję. Arkadiusz jednak żyje, ale proszę mnie teraz leczyć, bo ja chcę... O, on, on nas widzi!
No, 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 leczy.
Aha!
Właśnie widzę jak. Dobra, no i przeze mnie przegraliśmy.
Ej, no, nie, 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 mam zaraz ulta.
Autentycznie.
Jak nowa.
Ja myślałem, że to Reinhardt wtedy zginął, a nie ty.
Ej, oni prawie to skończyli, prawie.
Ej, przeze mnie przegraliśmy. Przegraliśmy przeze mnie. No nie wierzę.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Bo napisałem G G.
Ej, to było takie, to było, to było już, to było już wygrane, ale Genji wszedł i normalnie obronił.
No nie. To był koniec. Kto to pchał jeszcze wtedy? Jedna osoba, ten Genji zasrany. Nie wierzę.
To good game, że tak powiem, super.
Ale widzicie, to są rankedy, to są emocje prawdziwe, to jest to... Aha, nikogo nie widzę, fajnie. Gramy i postawienie załadować. Arek?
Oczywiście, ale po co ja mam?
<laughs>
Po co ja? Ja tylko pięciu zabiłem, to z tego.
Ej, patrz jaki to jest problem. Ja nie mam... Zepsuło mi się... O, dopiero teraz się... Aha, no tak, on tu też ładnie zrobił. Ale ty czterech zarom...
Ale ja zabiłem czterech.
Dobra, on tu też. Jak jeszcze tą dobiję, to... No. Porównywali, ty...
Uwielbiam, uwielbiam Blizzarda.
Patrz, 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 jak mi się zbagowało, no nie wierzę. Nawet nie wyróżnili mnie.
Ja nie wierzę, że ten Genji tak to obronił.
Chamstwo. Ten Reinhardt tak... No, no w każdym razie... Dobra, nieważne. Więc to był y, pierwszy z, y, prawda, rankedzików. Patrzcie, ile expa wpada fajnie. My zaraz nagramy sobie następnego.
Szanuję.
No i to by było na tyle na dzisiaj, więc papa.
Do widzenia.
Żegnajcie.